Witam Państwa bardzo serdecznie. Cóż to się dzisiaj, drodzy Państwo, będzie działo na kanale? Ludzie drodzy, ja nie wiem, czy wy o tym wszystkim wiecie, ale zaraz się, drodzy Państwo, dowiecie z całą pewnością. Dzisiaj będziemy przemierzać szlaki krain ludzi już szurniętych kompletnie. Bardzo często nam się to zdarza oczywiście. Witam starych widzów kanału, witam także nowych widzów kanału. Wszystkim Państwu oczywiście serdecznie dziękuję za wszelkie komentarze. Czasem nie jestem w stanie po prostu tego wszystkiego obrobić, opracować, żeby coś tam odpisać, ale staram się, naprawdę się staram. Przygotowuję filmy na dwa kanały każdego dnia i to mniej więcej tam po parę filmów na dany kanał wpada. Po dwa, trzy filmy są na kanale z tymi komentarzami moimi, a i z innymi treściami oczywiście także. Dziękuję wszystkim za wszelkie wsparcie kanału Króla Pustkowia, tym, którzy stawiają mi kawki i ci, którzy wspierają kanał przez wszelkie formy poparcia tutaj dostępne na YouTube. Kłaniam się naprawdę nisko. Dzisiaj, drodzy Państwo, jesteśmy w słynnej, wybitnej scenerii, ja bym powiedział, wielkiego polskiego celebryty, prawda, Rutkowskiego, rodzina Rutkowskich. No to jak go Patryk Vega tam wyśmiał w tym jednym ze swoich filmów, no to muszę powiedzieć, że się Patrykowi Vedze udało. Zresztą Vega, no cokolwiek by o nim nie powiedzieć, robił też kapitalne filmy, no nie będę mu tutaj odmawiał tego, że miał dryg do robienia filmów o mafii, prawda, o gangsterach, o banksterach przeróżnych. Świetne role były wykreowane w filmach Vegi, no potem oczywiście w przypadku Vegi, jak to w przypadku wielu artystów, odbija palma do głowy i Vega zdecydował się sam sobie zrobić film biograficzny o sobie. No to jest też ciekawa sprawa, no sam sobie robię film o sobie, kapitalna rzecz i to ten film o Putinie oczywiście Vegi, no to pogrążył go już chyba totalnie, absolutnie, bo to jest dno maksymalne. Ale żeby nie przeciągać, drodzy Państwo, bo ten wstęp się troszkę przeciągnął, przepraszam. Maja Rutkowski, słuchajcie, nie Rutkowska, tylko Rutkowski, a w zasadzie Rutkowski, K, tam jest K takie amerykańskie, bo to jest amerykanizowane nazwisko, prawda? Ona posądziła o kradzież, słuchajcie, wiele celebrytek kradnie jej spuściznę twórczą, intelektualną w kwestii nadawania imion, słuchajcie, swoim dzieciom. Ja nie wiem, co to się dzieje. Jak można było okraść w ogóle spuściznę Rutkowski? K! Rutkowski! Ze złotymi łańcuchami na szyły! Na szyi znaczy się. I z tą, jejku, tą kanciastą portą, prawda, czupryną. To jest, słuchajcie, jak tutaj napisano, <laughs> nie mogę, naprawdę nie mogę. Ludzie, staram się, ale nie mogę. Sześciennogłowego detektywa Rutkowskiego. Sześciennogłowy, słuchajcie. To jest chyba hasło roku. Sześciennogłowy. Aż się poplułem, no przepraszam, drodzy Państwo. Ja wiem, że sprawy są bardzo ciężkie, trudne na świecie. Ja o sprawach poważnych mówię o wielu, wielu lat, ale powagę też trzeba amortyzować humorem. Nic na to nie poradzimy, ale tutaj mamy sześciennogłowego detektywa Rutkowskiego i jego żonę Maję Rutkowski, która tłumaczy, dlaczego ma nazwisko Rutkowski, a nie Rutkowska.
Mogłaby się nazywać na przykład Rutkowszczenko. Tak jak Natalia Panczenko, Rutkowszczenko. Jako, prawda, wyraz sympatii do narodu czerwono-czarnego. Dlaczego by nie? Przecież wszyscy moglibyśmy takie nazwiska Enko, Enko, Srenko, prawda, poprzyjmować i byłaby sprawa prosta, oczywista. Ale tutaj mamy sześciennogłowy detektyw, Rutkowski, prawda. I ona, słuchajcie, udzieliła jakiegoś wywiadu, bo ona też jest słynną wywiadowczynią, gościnią i wywiadowczynią także. Dlaczego zdecydowała się na zamerykanizowanie swojego nazwiska poprzez przyjęcie wersji męskiej, słuchajcie, to ja już nie wiem, kobiety są facetami, faceci są, prawda, kobietami, albo są jeszcze przeróżne inne kombinacje. Dlaczego nie Rutkowska? Bardziej mi się podoba Rutkowski. Jestem bardzo związana z firmą i biurem Rutkowski, dlatego jestem Maja Rutkowski, a nie Rutkowska. Miałam ochotę nazywać się Rutkowski, bo jest wybór. Każda kobieta w kraju może się nazywać z końcówką I albo A. <laughs> Widzicie? No myślałem, że jeszcze się może nazywać inaczej. Ale głupi, czyli albo głupia. Tak byśmy powiedzieli. Ja wybrałam, że będę się nazywać z końcówką I, bo miałam na to po prostu ochotę. I zaorała system, bo ona miała ochotę i tak się nazywa Rutkowski. Rutkowski, prawda, będzie tutaj. Lewandowski, Ania Lewandowski też będzie już za moment, za chwilę. Ja miałem kiedyś takiego kolegę, który wyjechał do Stanów dawno temu, też mnie tam chciał do Stanów zabrać, ściągnąć. No ale to się nie udało, bo króla z Pustkowia to ciężko jest wyrwać gdziekolwiek. A czasami tam trzeba gdzieś wyjechać, ale to już pomijam. I on się w Polsce nazywał, słuchajcie, Siedlecki. Siedlecki, no Siedlecki tam, prawda, Siedlce czy siedziba, gdzieś się zasiedział. Musiałbym profesora Miodka spytać, jaka jest etymologia tego nazwiska. Siedlecki w każdym bądź razie. I on wyjechał, słuchajcie, do Stanów i za jakiś czas przysłał mi list, nawet mi paczki takie robił, płyty winylowe mi przysyłał ze Stanów Zjednoczonych, które tam kupował za jakieś grosze na jakichś wyprzedażach, bo zbierałem kiedyś płyty winylowe w dawnych czasach, miałem bardzo dużo płyt winylowych, parę tysięcy naprawdę, z kapitalną muzą, no ale przysyłał, dobra. I on, słuchajcie, pisze już tam na tym nazwisku, na kopercie pisze nazwisko już nie Siedlecki, ale Siedlecki, cky, czyli taki grecki, ten hokeista słynny kanadyjski, Gretzky, Gretzky, Siedlecki, żeby to było bardziej takie zamerykanizowane, bo to wszystko lepiej wygląda i Rutkowski też lepiej wygląda niż Rutkowska. I teraz słuchajcie, jest taka sprawa. Pani Rutkowski, pani Rutkowski, zobaczcie, jak to brzmi, <laughs> ha, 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 ha. A wy co tam macie za nazwiska jakieś kulawe, prawda, dziwolągi, poloczki śmieszne. Ona ma Rutkowski, bo to jest już coś innego, to nie jest jeszcze co prawda Monika Richardson, ale to za chwilę będzie Monika Richardson, na pewno tam się coś jeszcze może przydarzyć, nie wiadomo, bo jak Ameryka wchodzi w grę, to wiadomo, że im więcej Ameryki, tym więcej głupoty we łbie jest i tak już pozostanie, a będzie jeszcze gorzej, także możecie myśleć, że nie będzie, ale i tak będzie i generalnie rzecz biorąc, nawet możemy strajkować, protestować, to najlepiej chyba, żebyśmy na wojnę poszli i coś może by z tego ewentualnie wyniknęło.
Bo w tej chwili ja nie widzę ratunku dla tego świata, bo wszyscy chcą być takie amerykańskie, fajne, prawda? Bo w Ameryce jest wszystko piękne i wspaniałe i Ameryka może zrobić więcej, niż inni mogą, a inni nie mogą zrobić tego, co może Ameryka. Bo dzitki naprawdę mogą zrobić bardzo dużo. Ale pani Rutkowski zauważyła, że niektóre panie celebrytki obśmiewały jej suwerenną decyzję dotyczącą formy nazwiska. Suwerenna decyzja, widzicie, podjęła suwerenną decyzję i ja to cenię, suwerenność, prawda? My jesteśmy tak suwerenni, że możemy sobie ewentualnie wybrać nazwisko. Prawda. I gdy jednak przyszło co do czego, same nadawały swoim synom imię Christopher w miejscu swojskiego Krzysia. A widzicie! Ha, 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 ha. Nikt nie przebije tutaj, prawda, naszego czerwonowłosego Michała Wiśniewskiego, Etienety, Vivienety, Ksawiery. Ludzie drodzy, co on tam nawymyślał. Możemy się jedynie domyślać, że chodziło jej tutaj o Izabelę Janachowską. Słuchajcie, nie znam tej Janachowskiej, która wyśniła dla swojego kilkuletniego Christophera Aleksandra, dla swojego kilkuletniego Christophera Aleksandra, przez X pisane jeszcze, <laughs> słuchajcie, życie jak z bajki o zachodnich elitach. Widzicie, o zachodnich elitach. Tu w Polsce nie ma żadnych elit, bo Polacy harują na te elity, prawda? Albo elity przyjeżdżają i mówią, gdzie mają wydać pieniądze Polacy, albo co chcą zabrać nam. Za chwilę nam jeszcze Wawel zabiorą z tym Kaczyńskim wielkim królem, prawda? Kaczyński! Kaczyński! To już będzie Kaczyński. Życie jak z bajki o zachodnich elitach. A co miałoby mu zostać ułatwione poprzez zagraniczny wybór imion? No widzicie, jak sobie wybierają imiona. No jak ktoś ma takie imię, no to to inaczej oczywiście wygląda i tam drzwi do kariery na zachodzie są otwarte, ale państwu powiem, Christopher Aleksander przyszedł na świat w roku 2019, gówno mnie to obchodzi, a Krzysztof Christopher Rutkowski junior w roku 2013. Ludzie drodzy, Christopher Aleksander przyszedł na świat w 2019, a Krzysztof Christopher, czyli Krzysiek Rutkowski junior w roku 2013 i Maja Rutkowski, słynna celebrytka, stwierdziła, że ta jej ukradła te imię Christophera, bo ona już wcześniej nazwała tego swojego syna Krzysztof Christopher, czyli dała mu imię, jakby to powiedzieć, Krzysztof Krzysztof Rutkowski junior w 2013 roku, a ta dodała tutaj Christopher Aleksander. I to jest ta cała dzisiejsza afera, ludzie drodzy. Jakie to jest po prostu głupie. Nie wiem już, co mam powiedzieć w tej sprawie, słuchajcie. Christopher, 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 Krzysztof, Christopher, Aleksander. Widzicie, Alicja Bachleda, Curuś, Ujuś, jak się ustawiła. Wiedziała, gdzie pojechać, wiedziała, komu nadstawić, prawda? I teraz ma Tadeusza Henry'ego. Tadeusz Henry. Nie Tadeusz Henryk, tylko Tadeusz Henry. I Tadeusz Henry tam już nie chce na Podhale, bo na Podhalu tam dziady są złodzieje same, tam nie mają kasy. Tam na Podhalu to mają takie bary, otwierają.
To jest dla tych wszystkich na Podhalu, nie wiem, czy teraz są jeszcze, ale kiedyś były, pamiętam takie bary, dla tych wszystkich, którzy nie dostali wizy do Stanów Zjednoczonych i tam siedzieli w tym barze, pili tam, prawda, brali na kredyt z myślą o tym, że wyjadą do USA, prawda, jak to śpiewał Kukiz. Mógłbym być teraz w USA, czy to Kukiz chyba śpiewał, tak? W pocie czoła zbijać, prawda, gruby szmal, czy hajs, albo to nie był Kukiz, nie ma to znaczenia, kto to śpiewał, w każdym bądź razie były takie, oni tam siedzieli w tym barze i rąbali do czasu, kiedy mogli się starać o kolejną wizę, bo jak tam szło się do ambasady, do jakiegoś konsulatu, żeby wizę dostać, no to jak była odmowa, no to trzeba było odczekać chyba pół roku wtedy, nie wiem, jak to wyglądało. Ale tu jest ta cała afera, słuchajcie. A Alicja, widzicie, Alicja Bachleda ma Tadeusza Henry'ego. Tadeusz Henry, jak ostatnio czytałem, na koncie ma już $1 000 000. $1 000 000 już zarobił. Nie wiem, jak to zarobił. No to może tam zarobił. 16 lat ma i jest teraz wielką gwiazdą, słuchajcie, Hollywooda. Przy boku Colina Farrelki, który tam, prawda, poskakał, poskakał po naszej Alicji Bachledzie, prawda, sobie troszkę tam poużywał, no i że wyszedł Tadeusz, no to jest Tadeusz z Polski, bo z Polski. Po polsku to on nie potrafi tam mówić, bo tam mu kiepsko idzie, ale jest Tadeuszem Henrym i to też wszystko fajnie wygląda. No, życie w ogóle celebrytów to jest świetne, słuchajcie, świetne studium psychopatologii życia codziennego. To jak się tylko przyjrzymy, co oni robią, co oni mówią, to musimy mieć świadomość tego, że to są wariaci po prostu. Tak to wygląda. Zapraszam Państwa także na drugi kanał Króla Pustkowia. Kłaniam się nisko. To tyle. Do następnego razu. Hej!